Witajcie w drugiej medytacji z naszego wspólnego wyzwania Siedmiodniowe przygotowanie do walentynek. Dziś skupimy się na wdzięczności, nie tylko tej emocjonalnej, ale także wdzięczności za wasze ciała, które każdego dnia pozwalają wam być blisko, czuć i doświadczać siebie nawzajem. Czy kiedykolwiek podziękowaliście swojemu ciału za to, że pozwala wam przytulać, czuć dotyk, ciepło, obecność drugiej osoby? Dzisiaj stworzymy przestrzeń, w której w pełni poczujemy wdzięczność za siebie nawzajem i za swoje ciała. Zanim zaczniemy, znajdźcie dla siebie spokojne miejsce, gdzie nikt nie będzie wam przeszkadzał. Następnie podążajcie za moim głosem, który poprowadzi was w tej medytacji. Usiądźcie wygodnie naprzeciw siebie. To ważne, bo w tej medytacji prowadzonej energia, jaka powstaje między wami, jest kluczem skuteczności. Możecie trzymać się za ręce lub położyć dłonie na kolanach drugiej osoby. Możecie też dotykać się stopami lub kolanami. Wybierzcie pozycję, w której będzie wam wygodnie przez najbliższe kilkanaście minut. Teraz zamknijcie na chwilę oczy i weźcie głęboki, świadomy oddech. Wdech i powolny, łagodny wydech. Jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Poczujcie, jak z każdym wydechem uwalniacie napięcie, jak wasze ciało zaczyna się rozluźniać.
Jak wasza obecność staje się pełniejsza. Teraz powoli otwórzcie oczy i spójrzcie na swojego partnera. Oddychajcie razem. Nie wymuszajcie niczego. Po prostu zauważcie, jak powietrze przepływa przez wasze ciała. Poczujcie, jak oddycha wasz partner. Teraz delikatnie przenieście uwagę na swoje ciało. Zauważcie, jak wasze stopy dotykają podłoża. Zauważcie, jak wasze dłonie mogą odczuwać ciepło drugiej osoby. Poczujcie, jak wasze serca biją, może w różnym rytmie, a może w podobnym. Z każdym oddechem podziękujcie swojemu ciału za to, że pozwala wam czuć, dotykać, przytulać, być blisko. To wasze ciało pozwala wam doświadczać miłości. To wasze dłonie czują dotyk ukochanej osoby. To wasze oczy pozwalają wam patrzeć na siebie nawzajem. To wasze serca biją dla siebie.
Zatrzymajcie się w tej wdzięczności. Teraz pomyśl o czymś, co w ostatnim czasie zrobił dla ciebie twój partner, a co sprawiło ci radość. Może to było coś małego. Ciepłe słowo, gest, uśmiech, kubek herbaty podany bez pytania. A może coś większego? Wsparcie, które otrzymałeś. Moment, w którym poczułeś się ważny. Cokolwiek to jest, zatrzymaj się na tej myśli. Pozwól sobie poczuć wdzięczność. Z każdym oddechem niech ta wdzięczność rośnie w tobie. Poczuj, jak wypełnia twoje serce, jak staje się ciepłem w twoim ciele. Teraz, jeśli masz ochotę, powiedz swojemu partnerowi na głos jedno zdanie zaczynające się od słów: dziękuję ci za. Zrób to powoli, świadomie, z uważnością. Usłysz słowa, które otrzymujesz w odpowiedzi. Poczuj, jak słowa wdzięczności zmieniają energię między wami. Możecie przez chwilę pozostać w ciszy, chłonąc to, co właśnie się wydarzyło.
Teraz powoli wróćcie do świadomości swojego ciała. Usłyszcie dźwięki wokół was. Poczujcie temperaturę otoczenia. Weźcie razem jeszcze jeden głęboki, świadomy oddech i powoli wypuśćcie powietrze. Jeśli macie ochotę, możecie się teraz przytulić, uśmiechnąć do siebie lub powiedzieć coś ciepłego. To była druga medytacja z cyklu Siedmiodniowe przygotowanie do walentynek. Dziękuję, że poświęciliście ten czas na bycie razem. Jeśli czujecie, że ta medytacja może pomóc innym, podeślijcie im link do nagrania. Jutro spotkamy się ponownie i skupimy się na sile dotyku, jednym z najpotężniejszych narzędzi budowania bliskości. Aby nie przegapić nagrania, zasubskrybujcie nasz kanał i zostawcie komentarz. Do usłyszenia jutro.